Trzymaj. Weź, weź.
No. Uważaj.
Weź.
Tak, już nie mam białego buta.
To muszę... Taka nie miałem.
O nie. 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 To było piękne, łysy.
Ja mam buty śliskie.
No ja co, ja też padłem do wody, całą nogę mam mokrą.
Nie, nie tak jak ja.
<laughs>
I jak tędy?
No, jakbyś podał mi rower, to po krzakach byś mógł przejść.
No jak tobie? Jeszcze nie mogę tobie roweru podać.
To musisz jeszcze kawałek dojść. Łysy, jeszcze tak wiosny nie przywitałeś, nie?
Co ja?
Jeszcze tak wiosny nigdy nie przywitał.